Witam bardzo serdecznie wszystkich organizatorów i uczestników tegorocznej Mieleckiej Ekstremalnej Krzyżowej, aby nasz udział w tej grzechy i biedności Słowa Ewangelii według świętego Najbliższej starości Syna. Za tę chwilę, ale on jeszcze o tym nie wielu człowieka i nigdy spożycia Boże wezwanie.
Jak ksiądz podsumuje tegoroczną mielecką ekstremalną drogę krzyżową?
No, jestem pozytywnie zaskoczony odzewem uczestników. Spodziewaliśmy się znacznie mniej osób ze względu na pandemię, epidemię i te wszystkie obostrzenia. Ponad 400 osób oficjalnie zapisało się na tegoroczną mielecką EDK. No, nie liczymy tych osób, które w ostatniej chwili, w czwartek czy w piątek wyraziły swoją chęć i po prostu poszły już tak nieoficjalnie na EDK.
Czy byli jacyś śmiałkowie, którzy zapisali się na najdłuższe trasy?
Te najdłuższe trasy do Przeczycy czy do Sporyszowa no, w tym roku nie cieszyły się popularnością. Najwięcej osób brało udział w tych krótkich trasach 40-kilometrowych do Cmolasu, do Zawady, do Pilzna, ale też Pacanów, Sandomierz też te trasy cieszyły się takim powodzeniem.
A czy na trasie przydarzyły się jakieś przygody, jakieś grupy się zgubiły?
Nic mi nie wiadomo o tym, żeby ktoś jakoś zabłądził, czy jakieś nieszczęście się przydarzyło uczestnikom EDK. Ci, którzy wzięli udział w tegorocznej EDK, no, byli przygotowani, zachowywali te wszystkie standardy, milczenie, właściwy ubiór, oświetlenie, no i też zachowywali właśnie to milczenie, które jest potrzebne, żeby no, rozważyć te teksty, które zostały przygotowane przez księdza Jacka Stryczka.
Bo doszły nas słuchy, że jakieś wilki można było spotkać na trasie.
No, za żadnej zwierzyny po drodze ja osobiście nie widziałem, ani tym bardziej nie słyszałem, żeby ktoś z uczestników spotkał jakąś zwierzynę, także wszystko było bezpiecznie.
Ksiądz również był na trasie i ma ksiądz jakieś przemyślenia odnośnie tegorocznych rozważań?
Tak, wybrałem się też na EDK, no jako opiekun to wypada iść, ale też, no wiadomo, miałem swoje intencje. Wybrałem się do Cmolasu i tegoroczne rozważania miały tytuł Rewolucja pięknych ludzi. Dotyczyły one takiej właśnie pracy nad sobą, żeby właśnie stawać się lepszym człowiekiem. No myślę, że każdy, kto chciał, to skorzystał z tych rozważań i mógł dużo przemyśleć i pewne rzeczy wdrożyć w swoje życie.
Jak mi się szło? No to w miarę mi się dobrze szło. No, wiadomo, były kryzysy, bo to jest noc i zmęczenie, ale warunki były dobre, lekki mróz, twardo pod nogą, także bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo.
Ja też również dziękuję wszystkim uczestnikom za to, że podjęli ten trud, sztabowi za przygotowanie tegorocznej EDK i oczywiście zapraszam za rok, przyprowadźcie kogoś ze sobą.
Księże proboszczu, ksiądz również w tym roku był uczestnikiem Mieleckiej Ekstremalnej Drogi Krzyżowej. Szedł ksiądz do Ropczyc. Dlaczego taki cel sobie ksiądz proboszcz obrał?
Ja muszę wyznać, że bardzo bliskie jest mi doświadczenie wiary, kiedy się przemieszczam, kiedy chodzę po górach, czy kiedy idę na pielgrzymkę, bo sprawdza się to określenie człowieka homo viator. Człowiek jest człowiekiem wędrującym i na pewno te religijne doświadczenia, które gdzieś tam się pojawiają na trasie, kiedy można trochę pomyśleć o Panu Bogu, o pięknym świecie, pomagają w drodze wiary, w realizacji powołania. Jeśli chodzi o drogę ekstremalną, to pamiętam dobrze moją pierwszą drogę ekstremalną, wtedy do Pilzna z Mielca. To było takie bardzo dobre doświadczenie, zwłaszcza ta pierwsza część, bo już od 3 rano to już nie wiedziałem, <laughs> jak to zakończyć, ale na pewno kiedy zobaczyliśmy to Pilzno i odprawiliśmy mszę świętą w kościele karmelitów, to było takie piękne ukoronowanie tego wysiłku. Powiedzmy sobie szczerze, nocna wędrówka jest wymagająca i kosztuje dużo takiego samozaparcia. W tym roku wybrałem się właśnie do Ropczyc. Dlaczego? Już po raz kolejny do Ropczyc idę na ekstremalnej Drogi Krzyżowej, ponieważ jest to trasa dla mnie bardzo osobista, ponieważ przechodzę w Ostrowie obok kościoła, w którym byłem chrzczony 62 lata temu. Tam 3 lata mieszkałem w Ostrowie i Ropczyce są mi bardzo bliskie, bo tam chodziłem do szkoły, to jest miasto mojej młodości, dlatego zawsze ilekroć przechodzę obok tego kościoła w Ostrowie, zawsze dziękuję Panu Bogu za dar chrztu. No nie mogę, bo to jest środek nocy prawie, że 3 rano, nie mogę tam dotknąć tej chrzcielnicy, ale dlatego wybieram Ropczyce po raz kolejny.
A jak ksiądz przeżył tegoroczne rozważania Ekstremalnej Drogi Krzyżowej?
Ja tak trochę mam taką prywatną trasę i prywatne, że tak powiem, przeżywanie tej drogi, ponieważ z pewną grupą szedłem do pewnego momentu, potem już sam na sam, sam na sam, sam na sam. Mam wiele rzeczy do przemyślenia jako kapłan, jako człowiek, jako chrześcijanin i ta nocna modlitwa, nocne rozważanie drogi krzyżowej, te w ogóle nocne modlitwy, ta refleksja. Jak mówię, jest to czas, kiedy mogę wiele rzeczy z Panem Bogiem załatwić. I Panu Bogu dziękuję za to, że mam tyle siły.
A w tym roku szło się lepiej czy gorzej niż w zeszłych latach?
W tym roku się szło, powiem normalnie, bo nie było jakichś doświadczeń pogodowych złych, nie było. Ja to, co mówię, idę swoją prywatną drogą, czyli od Żochowa, idę chodnikiem do samych Ropczyc, prawda? <laughs> Także to jest dobre, dobre doświadczenie, tak.
Serdecznie pozdrawiam Was z naszej świętokrzyskiej ziemi, Sanktuarium Jezusa Konającego w Pacanowie. Pacanów niektórym się kojarzy z Koziołkiem Matołkiem, który jest związany z naszą społecznością, ale również pamiętajmy, że tutaj jest już przeszło od 700 lat Sanktuarium Jezusa Konającego. Pan Jezus Konający ma rozłożone ramiona, by każdego przyjąć do siebie. Wielu ludzi przybywa tutaj do naszego sanktuarium. I przed paroma latami, kiedy zwrócono się do mnie właśnie z Mielca, z parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy, że będą szły dwie trasy, dwie drogi, świętego Bernarda z Clairvaux i świętego Marcina z Tours. Jedna będzie prowadziła przez Połanie, druga przez Szczucin. Bardzo myśmy się z tego ucieszyli. Nawet bodajże 3 lata temu pewna nieduża grupka naszych parafian uczestniczyła w tej drodze. Dla nas to był wielki zaszczyt. Kiedyśmy dowiedzieli się, nasza parafia, że będą szli pielgrzymi całą noc, 47 kilometrów, byłem bardzo wzruszony. I właśnie tu z kilkoma osobami, parafianami postanowiliśmy, że ile razy będą przybywali do nas pielgrzymi w tej ekstremalnej drodze, to my postaramy się ich przyjąć. I faktycznie zawsze staramy się, żeby, bo nasz kościół jest zawsze otwarty od rana do wieczora, ale w tym dniu wcześniej go jest otwarty, był przygotowany jakiś posiłek, herbata. Pan Jan, mój parafianin, stara się tutaj już być, żeby wszystkim powiadomić, którzy przybywają do naszej tutaj świątyni, żeby Żydzi się pomodlą, by mogli przyjść na tą ciepłą herbatę, by mogli parę minut właśnie odpocząć, wracają do swego domu. Dla nas to był wielki zaszczyt, że właśnie ktoś wybiera to nasze sanktuarium, by do niego iść w trudzie swoich codziennych dni. Przecież Pan Jezus mówi, jeśli to chce iść ze mną, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Ja bardzo często mówię w ten sposób, że my czasami Pana Boga traktujemy jak sklep. Idę do sklepu, kładę 2 złote, biorę chleb, kładę 3 złote, biorę cukier. A tu mówimy, Panie Jezu, odmówiłem Ci różaniec, zamówiłem mszę, Odbyłem drogę, a Tyś mi to nie spełnił, czy to nie. Pan Bóg spełnia wszystko, ale na swój sposób. I tu tajemnica krzyża. Na czym polega ta tajemnica krzyża? Łatwo się o krzyżu mówi, do krzyża się czasami powzdycha, popłacze. Jeżeli ten krzyż jest obok nas, trudno jest, kiedy ten krzyż jest we mnie, w moim życiu, w mojej rodzinie. I czasami bywa tak, że jesteśmy przy łóżku umierającego człowieka, którego nie chcemy, żeby umarł. Nie wyobrażamy sobie życia bez niego. Mówimy: Panie Boże, ratuj. Ale to jest pierwsza część modlitwy. Druga część modlitwy: bądź wola Twoja. Jak trudno jest wypowiedzieć takie słowa. To jest ten krzyż, do którego pielgrzymowali już przez kilka lat właśnie pielgrzymi z ekstremalnej drogi, właśnie z parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy z Mielca. Cieszę się bardzo i zapraszam. Niektórzy z nich przynieśli ze sobą krzyże. Niektórzy je zabrali z powrotem, bo mówią, że to dla nich jest to ważna pamiątka. Ale niektórzy, pamiętam jak 3 lata temu, tak i w tym roku, zanieśli, bo obok naszej bazyliki mamy Dolinę Krzyży, gdzie zbieramy wszystkie krzyże, te niechciane, te wyrzucone, zdewastowane. I właśnie tam mówimy krzyże wotywne. Niektórzy zostawili na tej Dolinie Krzyży te właśnie krzyże, by świadczyć, że przez krzyż idziemy do Ojca w niebie razem z Chrystusem konającym naszym Pacanowskim.